No witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony KratosPL i zapraszam na kolejny odcinek z serii Let's Play Dead Space na platformie P C. Jest tu z nami drugi Kratos, jako gość specjalny, przywitaj się.
Dzień doberek.
I za... Chciałem, chcielibyśmy jeszcze raz was zaprosić na kolejny odcinek. Jak pamiętacie, w tamtym odcinku yy, wydostaliśmy się ze statku U S A Valor przy okazji. Przy okazji, zamknij te drzwi, jakbyś mógł. Przy okazji z-, ukradliśmy mikrojądro, yy, właśnie ze tego statku i kontynuując naszą historię, rozpoczęliśmy sobie dziesiąty rozdział, czyli koniec dni. Mam nadzieję, że będzie tak samo emocjonujący jak poprzednie. <coughs> Pamiętacie, w tamtym odcinku też zginął jeden z naszych yy, członków grupy C A C, czyli Zach Hammond.
Isaac, I've located the shuttle Hammond found. <sighs> Shit. No good. That shuttle's brain dead. Someone removed the navigation cards. God knows why. There's three of them scattered around the deck. I'm downloading their locations. I can't access the doors from here, so you'll need a crew key. If you can find those parts, I think we can get that shuttle operational again.
Dobra. Oj, oj, oj. <laughs> Trzeba się przyzwyczaić znowu do sterowania. Okej, tu jest... Tu są pociski do karabinu pulsacyjnego i popatrzcie, ile tu jest trupów. Teraz wam pokażę. Masakra, co tu się stało? Nawet domyślam się... Jeszcze raz. Gieć to. Oczywiście, y, jest to pomieszczenie yy, mie-, mieszkalne. To jest, yy, z tego co wiem, to jest pokład mieszkalny. Ja w ogóle nie mam iść tędy. Pff. Jeszcze zajrzymy do sklepu. Mam jakaś windą do góry. Tak jak wam powiedziałem, jest to pokład mieszkalny. Chyba. He? Dobra, nie... Ja w ogóle mam jakieś apteczki? Zero apteczek? Serio? Aż muszę obczaić. Jak ja jestem przygotowany do walki? Nie gadaj mi tu, bo jestem skupiony na walce.
Dobra, kupujemy. No to gadaj, ale musisz tu podejść bliżej. Bo teraz się...
A mogę, a mogę powiedzieć to, co powiedziałem?
Nie, nie możesz. Bo gram akurat w horror, a to co powiesz jest bardzo śmieszne i nie na miejscu. Dobra, lecimy do góry.
Umarł się poprawnie.
Tu mamy zapis, a na razie nam nie jest w ogóle potrzebny. Jeszcze zajrzymy sobie do warsztatu i zobaczymy, czy mamy jakieś węzły, ale widzę, że nie mamy, więc
A więc... Marcel...
idziemy do określonego celu. Jezus, jak chcesz coś powiedzieć, to powiedz to głośniej.
A więc Marcel wkracza do akcji.
Znowu ty?
Mówię, że Marcel wkracza do akcji. Słyszeliście?
Zdradza- zdradziłeś moje imię, wiesz o tym?
Czy nie słyszeliście? A już widzą, że masz tak na imię.
A wiedzą jak ty...
Marycie.
Już, a wiedzą jak ty masz na imię?
No, Mateusz, nazywam się Mateusz. Dobra. Drugi Kratos ma na imię Mateusz, a pierwszy ma na imię Marcel. Boże, skomplikowane bardzo, nie? <laughs>
Chwila, bo teraz zepsuł. No to niedobrze. Ty palancie.
Ale go zajebał.
Ej, ty palancie.
Jeb go, kurwa.
Zabiję go. Dobra, idziemy tu.
Ale krwi poleciało, no nie? Ręcer wystawił, kurwa, i coś tam gada. Co jest na napisach.
Dobra, nie przeszkadzaj mi tu. Bo jestem skupiony, ale na razie pierdolisz głupoty.
Miałem z tobą rozmawiać.
<laughs> No, otworzycie się. Ty kurde, dziadu, zabiłeś jednego z członków statku. I tu jeszcze... Chłopie, nie masz sumienia. Aj, ty gluto, oczywiście Isaac nie może się poruszać szybciej, bo... No co ty?
No co ty nie powiesz?
What the fuck, ale to dziwne jest, patrzcie.
No widzę.
He, dobra. Uciekaj mi stąd.
Nie, nie mam gdzie.
Opyl, nie mówię do ciebie. Ty idioto.
E. Rynek.
Właśnie, kiedy jakiś odcinek... Kurde. Dwóch. Gin. Patrzcie, ile muszę w niego ładować. Najpierw tego się pozbędę. Szybko. Patrzcie, no. Coraz ciężej ich zabić.
Leć do góry. Wow, ten se tu ze mną przyleciał. Gdzie jesteś? No! Kurde, kręcą się po tym jak gówno w przeręblu. Biegij. W końcu. Roznie roznieś ten łeb. Następny nie żyje. Następny. Tu jesteś. No. Umieraj. Słyszę jeszcze jednego. Gdzie ty jesteś? No, gnieć to. Isaac. Chwila, czy ja muszę? Czy to w ogóle na dole jest? Dobra, idziemy na dół. I... Dobra, lecimy. Bo to nas... To poleci za nami do góry, to to się muszę martwić. Widzicie, już tu jest. Kurde, nie lubię tego. Strasznie denerwujące potworki. Patrz, jeszcze żyje. No bo słyszę jeszcze jedno. A zejdziemy już na dół i to tam zabijemy, bo pewnie tu na dole jest. No właśnie. Patrzcie. Takie małe glutki. Gdzie ty jesteś? Giń. Kurde, małe problemy. Mieliśmy z potworkami, ale dobra, poradziliśmy sobie z nimi. Isaac. Proszę troszkę szybciej.
Co jest? No to idź do kuchni. Dobra, znaleźliśmy chyba jeden klucz. Wow. Tylko mnie nie zepsuj nic w kuchni. Nie wiem, to jest do wszystkiego zdolny. Dobra. Ej, serio, gramy w horror, a my się cieszymy jak głupki. Tu powinienem, powinienem się bać, a nie. Lecimy do góry. Musimy wykonać tą misję prawidłowo. Nie ma się opierdalania.
Mister Clark, I really must speak with you. I'm very close to your position, and and I know you want to hear what I have to say. I can explain all this. What happened? When you have the nav cards, I'll let you into the security station. We must talk. Hurry.
Isaac, jeśli mógłbym prosić o troszeczkę szybciej. O, jeszcze nie w tą stronę poszedłem. Ej. Tutaj? To wejdziemy tu. No nie. Nie ma tu gdzieś jakiejś... Cholera. Jeszcze muszę z tym walczyć. Jakie no smoki ja potrzebuję tu? Dobra, ja to... Oh my god. Hehe, za chwilę bym prawie zginął. A ty mi tu przeszkadzasz. Giń. Gdzie masz tą mackę, no?
I nareszcie ileż można było. Shit. Prawie ominąłem. No. Dobra, poradziliśmy sobie z dziadostwem. Dobra, trzeba się troszkę podleczyć i idziemy dalej. No i zamknij drzwi, jakbyś mógł. Nie chodzi o moją mamę, tylko po prostu poprosiłbym, żebyś...
The life support system in Sleep Block B has been shut down. You'll have to find an override nearby to get to the door.
Chwila, muszę tylko się... O nie. To już sobie na wszelki wypadek wezmę tą broń. Bo to jest jeden z tych takich potworów, którzy, które... No właśnie, i się teraz wystraszyłem znowu. Isaac, szybciej celuj. Zaraz zginę. No, prawie. Oj. Dobra. Mam nadzieję, że to był pierwszy, ostatni raz. Bo znowu bym zawał dostał. Głupia gra. Dobra, idziemy dalej, nie przejmujmy się tym. Ale tak powinienem iść tu. A to mnie zaciągnęło w ogóle w, w inną stronę. Obejdź drzwi. Aha. Drzwi odblokowane. Teraz mi powiedz, jakie drzwi. Bo usłyszę coś, co... Wow! Nawet dosyć szybko poszło. Gdzie teraz? Teraz tu. Okej.
Life support and climate system malfunction. Hazardous condition. Please contact Vacuum.
No nie. Dobra, teraz na szybko. Nie będę się nad przejmował jakimiś stworami. Gdzie, gdzie, gdzie? No już nawet czarne się tu pojawiły. Gdzie teraz? No teraz muszę szybko stąd wydostać. Gdzie? No o Jezu, te, te szybkie tu są. No to niedobrze, trzeba uciekać. Isaac, szybciej. Gdzie teraz? Tu. Nie tu, tu. Isaac.
Life support and climate system malfunction. Hazardous condition.
Niedobrze.
Please contact repair specialist.
No, a ciebie już zabiję.
Exiting vacuum.
Ty pacanie. Świrnięta menda. Dobra, jeszcze raz się podleczymy. Dobra. Gdzie teraz? Teraz idziemy tu. Tu? Po co miałbym tu iść? Tak mi w każdym razie gra pokazała, no ale dobra. Chwila, bo coś tu ominąłem. Jakiś ciekawy fant. Hmm. Dobra, mniejsza z tym. Tu miałem iść. Dobra. No to idziemy do windy. Chwila. To już zebrałem. Weź wydupiaj. Wow! Będę się wystraszyłem. Mniejsza z tym. Pewnie mi się za chwilę pojawi. A. To nie było zbyt mądre. Jeszcze coś? Wow! Te mnie tu zaskoczyły. Dobra, zastanawiam się, czy ja dobrze idę. Dobra, idę, dobrze. Kurde, coraz więcej tych nekromorfów.
Tekst lock? Nawet go nie założyłem. O, troszkę długi. O, ale długi. Ciąg dalszy, strona dziewięćdziesiąta czwarta, dobra. Możecie sobie zatrzymać. O, nie. Na dwa strzały. Jeszcze coś? Nie lubię niespodzianek. Dobra, idziemy dalej. Hmm. O, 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 co my tu mamy? Kombinezon poziom piąty. Idziemy sobie go założyć? Idziemy. Dobra, wracamy się. I tak daleko nie mamy. O, jeszcze przy okazji sobie pozbieram kilka fantów. Przyładuję broń. I zobaczymy, ile kosztuje ten kombinezon. Nie stać nas. sześćdziesiąt tysięcy, o ja. No to niedobrze, to możemy sprzedać. To sobie przesuniemy. Piła plazmowa, to nam się przyda. O, aż pięćdziesiąt tysięcy kosztuje, ale nie sprzedam tej broni. Na co nam tyle stelaży liniowych? Sprzedaj. Dobra, na razie uzbieram sobie kasę na ten. Na ten kombinezon. Na razie nie chcę nic sprzedawać. Dobra, jeszcze tutaj się wrócimy. Staza by się przydała, wam powiem. Przydałaby się. Okej, co my tu mamy? Zasady piłki Z. Aha, to jest kolejna minigierka, którą możecie sobie zagrać. Ja nie będę tego robił, bo ponieważ yy, zajmujemy się tutaj.
Entering zero gravity.
O Boże.
Jeszcze coś, co nie chcę. Dobra, jednak się cofam. No, Isaac. Jezu.
Zero gravity.
A nawalone było tego. <laughs> E? Co? Nekromorfów. Giń. Zmieniam sobie jednak na tę broń. Tyle, dzisiaj mamy dużo zbierania. Tego sobie znajdę jakiś zapis i zakończymy odcinek. No nie, dobrze. Jeszcze zdążył zmienić. Boże. Ale ze mnie tragedia. No, bo one są bez... Jeszcze jeden. Dobra, mam nadzieję, że już koniec niespodzianek. Dobra, idziemy dalej. Dobra, teraz idziemy do jakiegoś najbliższego zapisu. I zakończymy odcinek. No bo... Co przedostatni? O, e, nie, trzeci od końca, czyli... Został jeszcze ten, jedenasty i dwunasty. I zakończymy sobie grę. Tak, to jest dziesiąty. Dobra. Bo to będzie się powtarzało. Zapiszemy sobie odcinek. Słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Yy, dzisiaj było takie no, chodzenie i zbieranie przeróżnych kluczy.
Pieprzenie głupich pierdół.
No i pieprzenie głupich pierdół, jak to mówi drugi Kratos, czyli Mateusz. <coughs> Już zbliżamy się k końcowi, ale nie przedłużając, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I do następnego odcinka. Cześć!
No na razie.